Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Kochani, zapraszam Was na kolejny tygodniowy film na, z horoskopem na przyszły tydzień i w tym filmiku będzie to byk, panna i koziorożec. I kochani, przede wszystkim dziękuję Wam za to, że oglądacie. Zapraszam Was do lajkowania, do komentowania, do, subs- do subskrybowania. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, to witaj, bardzo serdecznie Cię witam, a jeśli jesteś tutaj po raz kolejny, to dziękuję, że wracasz. Kochani, zanim zaczniemy tygodniówkę na przyszły tydzień, to chciałabym Wam tylko przypomnieć, że to jest czytanie ogólne, więc moi drodzy, nie z każdym będzie rezonować. No i pamiętajcie, że decyzję o tym, co robimy, podejmujemy sami, a karty to jest tylko i wyłącznie wskazówka. Więc już patrzymy, co ciekawego u byka na przyszły tydzień. Co tam dobrego u byka. Kochane byki, co u Was od siódmego do trzynastego listopada. Już patrzymy. Byki od siódmego do trzynastego listopada. No kochane byki, um, jeśli macie jakiś wy, wyjazd, powiem Wam tak, y, ogólna energia dla Was byki, y, to jest energia ziemska, czyli Wasza piękna energia, ale jednocześnie energia um, żywiołu ognia, czyli będziecie coś bardzo działać. Pięknie, pięknie. Um, I jeśli macie, słuchajcie, w planach, um, tutaj powiem do byków, które mają w planach rozpoczęcie własnego biznesu. Jeśli myślicie o tym, moi drodzy, to ten tydzień to jest bardzo dobry tydzień na to. Tutaj powiem Wam szczerze, że kilku znakom coś takiego wychodzi, więc myślę, że to jest dobry czas na to, żeby rozpocząć coś swojego. Jeśli, kochane byki, też myślałyście, myśleliście o tym, żeby um, ustatkować się, zacząć, rozpocząć jakieś tam, wiecie, mniej lub bardziej um, ustatkowane życie rodzinne. Jeśli myślicie o mieszkaniu, o domu, um, o jakiejś ziemi, tak naprawdę to też jest dobry pomysł na to, żeby zacząć to w jakiś sposób realizować. Ale kochani, um, jeśli chodzi o początek tygodnia, to niektóre, niektóre byki mogą się wybrać w jakąś podróż. Czy to jest podróż, słuchajcie, z rodziną, czy to jest podróż z, z, w, jeśli chodzi o, o, za, o za, zawód, jaki wykonujecie, pracę, to słuchajcie, ta podróż przyniesie Wam jakieś bardzo dobre wiadomości.
I powiem Wam albo bardzo dobre wiadomości o jakimś dziecku, być może, od jakiegoś dziecka również, ale mogą to być też po prostu jakieś bardzo dobre wiadomości, które przynios- które będą dotyczyły pieniędzy, spadku, e, lub będą dotyczyły czegoś, co pomoże Wam się w jakiś sposób uniezależnić. To będzie, słuchajcie, bardzo dobra wiadomość, kochane byki. E, naprawdę bardzo, bardzo fajna wiadomość. I tak jak mówię, Wy będziecie, wy będziecie niesamowicie zadowoleni. To będzie tak jakby, wiecie co, wręcz spełnienie Waszych marzeń. Tak jakbyście rzeczywiście mogli um, rozpocząć coś nowego, być może nawet własne życie. Słuchajcie, jeśli ktoś z Was kupuje nowy samochód, to Wy będziecie niesamowicie zadowoleni z tego samochodu w tym tygodniu. Jeśli, jeśli rzeczywiście kupicie, to pod koniec tygodnia ten samochód będzie Wasz i kochane byki, będzie nie, będziecie, tak jak mówię, niesamowicie zadowoleni z tego samochodu. Um, to, co się pokazuje również, to jest to, że ta wiadomość, tak jak mówiłam, przynosi Wam jakąś ulgę, przynosi Wam um, jakieś nowe możliwości, zwłaszcza pieniężne, zwłaszcza materialne. To jest tak, jakbyście Wy się niesamowicie cieszyli z tej, z tej, z tej materialnej części życia i bardzo dobrze, bo, bo, bo jest się z czego cieszyć. Jeśli mamy samochód, mamy piękny dom, możemy go urządzić, to czemu się z tego nie cieszyć? Oczywiście, że tak. Um, ale wiecie, wiecie co, jedyne co Wam powiem, to uważajcie na to, żebyście w tej radości nie zapomnieli o innych ludziach. Bo może być tak, zwłaszcza jeśli jesteście, wiecie co, macie rodzinę, może być tak, że Wy będziecie tak zadowoleni ze swojego sukcesu, tak zadowoleni z tego, że to się udało, to co Wy chcecie, to co Wy chcecie osiągnąć, że Wy zapomnicie o tych ludziach, którzy są dookoła Was. Um, więc po prostu, po prostu wiecie, um, pamiętajcie, że, pamiętajcie, kochane byki, że oni są obok Was. To, co mi się, to, co mi się, wiecie co tutaj pokazuje, to cokolwiek się nie wydarzy w Waszym tygodniu, w, w Waszym życiu w tym tygodniu od siódmego do trzynastego września, września, listopada, przepraszam, jest to tak jakby troszeczkę zaplanowane z góry. To jest tak jakby, wiecie co, to się musi wydarzyć, to jest, dla, to jest Wam pisane w jakimś, w jakimś stopniu. Um, Tutaj wiecie co, to jest jakaś taka wiedza tajemna, która, która dopiero wychodzi, więc jak były jakieś zbiegi okoliczności w Waszym życiu, kochane byki, to w tym tygodniu to będzie miało sens. W tym tygodniu się tak naprawdę dowiecie, o co w tym wszystkim chodziło, dlaczego to się działo i, i jak to wszystko wyglądało. Porada dla Was, słuchajcie swojej intuicji, słuchajcie tego, co Wam, co Wam ta intuicja będzie doradzała.
Ale jednocześnie, wiecie co, nie mówcie wszystkiego ludziom. Zachowajcie coś dla siebie, bo wy, kochane byki, w tym tygodniu będziecie wiedzieli, będziecie wiedzieli dużo więcej niż normalnie, dużo więcej niż inni ludzie. Możecie nie wiedzieć, skąd wy to wiecie, ale po prostu będziecie wiedzieć. I zachowajcie czasami jakieś tam szczegóły dla siebie, bo nie każdy musi o tym wiedzieć. <laughs> Wiecie, o co chodzi, nie każdy musi o tym wiedzieć. Um, I kochane byki, jeśli chodzi o waszą kartę od czarownic, macie przepiękną kartę odrodzenia, e, więc tutaj czas ten naj, na najbliższy tydzień to jest po prostu wasze piękne odrodzenie i to się pokazuje, to się pokazuje, że um, odzyskujecie tą energię, odzyskujecie swoją własną energię, bo jesteście w energii ziemi. Um, no i bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo, bardzo pięknie, kochane, kochane byki, wszystkiego najpiękniejszego, wszystkiego najlepszego na przyszły tydzień. Um, wiadomość dla Was jest bardzo konkretna, więc tak naprawdę nie ma co tutaj, co tutaj jeszcze e, mówić. E, więc jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. E, no i zobaczymy, co tutaj kochane panny będą miały w przyszłym tygodniu. Kochane panny, co tam dobrego u Was, moi drodzy? Co dobrego u panien na przyszły tydzień? Panna od siódmego do trzynastego listopada. Już patrzymy. No, panny, wiecie co? Tydzień taki dosyć. Coś rozpoczynamy od nowa. Panny, które chcą mieć rodzinę, dzieci, w tym tygodniu jest na to szansa. Tutaj do panien to powiem. Pani, panien, które są płci żeńskiej, ale płci męskiej również przecież, prawda? Słuchajcie, piękny, piękny, macie piękny tydzień. E, taka ogólna energia dla Was, kochane panny, to jest, to jest energia e, rodziny, ale również energia zakończenia jakiegoś planu, zakończenia jakiejś sytuacji. E, więc może być tak, że zwłaszcza na początku tygodnia tutaj coś się będzie, będziecie coś doprowadzać do końca, coś będziecie doprowadzać tutaj do, do jakiegoś skutku i tak naprawdę będziecie mogli rozpocząć coś od nowa, bo pod, pod spodem macie, macie głupca, a głupiec rozpoczyna kompletnie coś od nowa. Więc jeśli w Waszym życiu wcześniej była sytuacja, gdzie coś tam się musiało skończyć, coś tam się musiało um, wydarzyć, to w tym tygodniu już będzie koniec tego i będzie tak jakby nowy początek.
Więc, więc tak naprawdę zaczynacie bardzo fajnie. Kochani, na początku tygodnia, moje drogie panny, może być jakaś sytuacja związana z prawem um, oraz domem. Cokolwiek to by nie było. Czy to jest, słuchajcie, coś do wyjaśnienia w sądzie, czy to jest coś do wyjaśnienia, jeśli chodzi o, nie wiem, jakiegoś tam pracownika socjalnego, czy jakiegoś innego pracownika. To się wszystko pięknie, słuchajcie, wyjaśni, także um, nie ma, nie ma tutaj problemów, ale wiecie co? Też uważajcie na to, co mówicie. Bo tutaj nie, tutaj nie, nie chodzi o to, żeby kłamać, kochane panny, czy żeby, żeby zmyślać, ale uważajcie na to, na, wiecie co, powiem Wam tak, uważajcie bardziej na etykę, zwracacie uwagę na swoją własną etykę, na swoje własne zasady, bo według tych zasad w tym tygodniu powinniście żyć. I to Wam przyniesie tak naprawdę oczekiwane rezultaty. Nic złego absolutnie, wiecie, tutaj nic złego się nie będzie działo, tylko po prostu, po prostu wasz, wasza własna moralność, wasza własna etyka będzie bardzo ważna w tym tygodniu. I to Wam już pokażę. Kochane panny, tutaj macie etos, macie prawo te, to wikańskie, czyli, czyli najzwyczajniej w świecie swoje własne zasady będą bardzo ważne. Więc się ich, ich, ich się po prostu trzymajcie w tym tygodniu. Pod koniec tygodnia, kochane panny, macie księżyc. I ja Wam powiem szczerze, tutaj pod koniec tygodnia może się, może się um, ja to czuję, wiecie, to tak trochę, że będziecie przebywać w domu albo w miejscu, gdzie będzie dużo kobiet. Um, czy jesteście kobietą, czy mężczyzną spod znaku panny, to po prostu y, bardzo dużo takiej żeńskiej energii pod koniec tygodnia. Może, i wiecie co, ja to odczytuję tak, że po prostu możecie, możecie widzieć się ze swoją mamą, możecie widzieć się ze swoją siostrą, um, może z, po prostu z wszystkimi tam powiedzmy, czy z wieloma e, członkami swojej rodziny, którzy, którzy, które są e, kobietami, także tutaj, tutaj w taki sposób to będzie wyglądało. Być może w jakiś sposób musicie powrócić do, do domu rodzinnego, żeby coś zakończyć i rozpocząć coś innego, kochane panny. Może tak być. Um, Wiecie co, tu też ja mam wrażenie, że, że pod koniec tygodnia możecie jakąś tajemnicę po prostu rozwiązać um, lub posiąść jakąś, wiecie co, wiedzę o, o swoim własnym życiu rodzinnym, czy o swojej, um, o swo- dowiedzieć się o jakiejś, wiecie co, może tajemnicy, nie, nie tyle tajemnicy, co czymś, co po prostu nie było, nie było, wiecie co, mówione na głos, coś, co było y, unikane.
O czymś, co, o czymś, wiecie co, czasami w rodzinie się nie chce mówić i tak naprawdę być może będziecie w stanie porozmawiać na ten temat, bo właśnie chodzi tutaj o tą etykę. Księżyc, wiecie co, ukrywa jak najbardziej, ale ten księżyc, który mi się tutaj pokazuje, on może oświetlić tą drogę, on może oświetlić tą tajemnicę. Więc tutaj jest to, bardzo się pokazuje, jeśli chodzi o, o właśnie dom, życie rodzinne, że coś tutaj się może, wiecie co, wyjaśnić pod koniec tygodnia. I tak naprawdę to Wam pozwoli pójść do przodu, ta tajemnica, czy, czy sekret, czy, co, czy coś, o czym się po prostu nie mówiło w domu, a wszyscy wiedzieli, o co chodzi. O tak. Um, I właśnie ta etyka, ta wasza własna etyka będzie bardzo ważna, dlatego że Wy z jakiegoś powodu, kochane panny, po prostu będziecie chciały pójść do przodu. No i czasami, czasami właśnie tak trzeba, więc kochane panny, wszystkiego dobrego, wszystkiego najlepszego na przyszły tydzień, oby się tam wszystko pięknie, pięknie Wam działo. No i zobaczymy, co dobrego u koziorożca. Co dobrego u koziorożca w przyszłym tygodniu. Koziorożce od siódmego do trzynastego listopada. Już patrzymy, co u Was, koziołki kochane. No, koziorożce. No, koziorożce, wiecie co, będziecie tutaj jakieś wspominki. Być może, wiecie co, będziecie się widzieć z rodziną, będziecie się widzieć z ludźmi, których znacie ze szkoły, z, z, z dzieciństwa. Pamiętajcie o tym, kochani, że przeszłość to jest przeszłość, koziorożce, żeby tutaj za, za dużo nie wracać, <laughs> zostawić to w przeszłości. Słuchajcie, kochane koziorożce, ważny tydzień dla Was. Myślę, że tutaj u Was, ja Wam powiem tak, ja czuję, że dużo koziorożców będzie miało okazję do tego, żeby oczyścić coś, wyjaśnić coś, jeśli chodzi o rodzinę. Um, I to, czy, czy to jest Wasza rodzina, którą Wy macie teraz, czy to są Wasi rodzice, Wasi dziadkowie, um, to Wy będziecie mieli szansę na to, żeby to w, w, na początku tygodnia zwłaszcza po prostu um, wyjaśnić. I to się może dziać dlatego, że coś się mogło wydarzyć, słuchajcie, w Waszym życiu, co wstrząsnęło Wami ostatnio.
I dlatego potrzeba, potrzeba jest teraz taka, żeby to wyjaśnić. I dlatego może, możecie, może być taka ta wiadomość ważna dla Was, koziorożce, żeby przeszłość zostawić w przeszłości, żeby ją zaakceptować, pogodzić się z tym, ale zostawić to i iść, i iść po prostu do przodu. I słuchajcie, kochane koziorożce, tak jak mówiłam, możecie się rzeczywiście widzieć z przyjaciółmi z, z, z lat szkolnych, z przyjaciółmi tutaj, z, z, wiecie, z rodzeństwem, z, z takimi ludźmi, z którymi spędzaliście dużo, dużo czasu, kiedy byliście małymi dziećmi. Um, I w połowie tygodnia, e, zwłaszcza kobiety koziorożce, kochane kobiety, będziecie um, w jakiś sposób, słuchajcie, musiały znaleźć siłę, żeby wspierać swoją własną rodzinę i żeby wspierać tutaj wszystkich. Czyli wy będziecie, wiecie co, tutaj nie mówię, że coś się nie wiadomo, wiecie, złego będzie działo, ale może być tak, że to wy będziecie liderkami w tej rodzinie. Od połowy tygodnia tak do końca, że to wy będziecie musiały po prostu wziąć sprawy w swoje ręce, że to od was będzie w jakiś sposób zależało to, jak się tutaj wszystko będzie, będzie odbywało. Ale to jest dobre, dlatego że wy będziecie tak naprawdę mogły zrobić to, co będziecie chciały i ludzie, wa-, ludzie w waszej rodzinie, wasi, wasi, wasi najbliżsi jak najbardziej będą na to szli, dlatego że oni będą potrzebowali kogoś, kto ich poprowadzi. Koziorożce, również zwróćcie uwagę na swoje, na swoje zdrowie w tym, w tym tygodniu, bo jest czas na to, żeby zacząć o siebie dbać. I koziorożce, które um, ćwiczą na siłowni, które dbają o swoje ciało, um, to słuchajcie, tu jest taka wiadomość, że jesteście na dobrej drodze jak najbardziej i to się będzie, i to będzie dla Was, w, jeśli chodzi o dłuższe takie, wiecie, plany, długodystansowe plany, to jak najbardziej robicie to, co, to, co powinniście robić. Um, I kochani, pod koniec tygodnia, kochane koziorożce, dobro do Was wraca. Czyli to wszystko, co sobie wypracowaliście, to wszystko, co wyjaśniliście, po prostu będzie do Was wracało. Jeszcze więcej się może wyjaśnić, ale równocześnie, jeśli potrzebujecie, może się okazać, słuchajcie, że poprzez to, że Wy coś wyjaśniliście, to ktoś wróci, ktoś z rodziny zaoferuje Wam jakąś bezinteresowną pomoc. Nawet finansową. To może być nawet jakiś spadek, to może być nawet jakieś po prostu pomoc finansowa, która, za którą, której nie będziecie musieli oddawać, czy, czy pomoc, która tak naprawdę będzie bardzo bezinteresowna.
Więc kochane koziorożce, dobro powraca i do Was powróci w tym tygodniu z podwójną siłą. Jeśli chodzi o kartę od czarownic, to macie szacunek, kochani. Czyli okażcie szacunek każdemu. No ja, ja myślę, że i tak okazujecie, ale pamiętajcie, oprócz tego, żeby okazywać ten szacunek rodzinie, przodkom, um, zaakceptować tą przeszłość i, i przeszłości okazać szacunek, to kochane koziorożce, pamiętajcie również o tym, że Wy sami również zasługujecie na szacunek um, i macie prawo wymagać tego szacunku od innych ludzi. E, więc kochani, wszystkiego, wszystkiego najlepszego na przyszły tydzień. E, życzę Wam, żeby się wszyscy, żeby Wasz tydzień był piękny, żeby się wszystko układało tak, jak Wy sobie życzycie. E, I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym filmiku.